Natomiast, żeby trochę odejść na razie od tego sporu, na sekundę chciałbym oddać głos panu Janowi Rokicie i powtarzam to pytanie, czy w ogóle ta współpraca jest możliwa?
Tak, słyszałem. Dwie... <coughs> Ale to, to było tylko potwierdzenie. To znaczy, stary jestem, ale jeszcze pamiętam. Tak. <coughs> Dwie rzeczy, jeśli można. Pierwsza będzie jakby króciutką uwagą do dyskusji panów przywódców, panów liderów. Mianowicie ja uważam, z mojej perspektywy obserwatora, że pan premier Morawiecki, choć rozumiem tu pewne wymogi propagandy politycznej i rolę lidera politycznego, jaką pan wypełnia, i to doskonale rozumiem, każdy to rozumie przecież, ale że w gruncie rzeczy, jeśli abstrahować od tej roli propagandowej, jaką musi lider spełniać partii politycznej, to pan premier w jakimś sensie intelektualnie niepotrzebnie broni się przed tym niesłychanie trafnym sformułowaniem marszałka Bosaka, że ten spór przechodzi przez jego środek, przez jego duszę. Tak, dzisiaj ten spór przechodzi przez duszę wszystkich uczciwych, porządnych i myślących obywateli Europy. To nie jest spór, który jest, ma wymiar zero-jedynkowy. Dlaczego? Dlatego, że proszę zauważyć, że te wszystkie kluczowe problemy, o których mówił Krzysztof Bosak, one są problemami, które na końcu zawierają pewną dwuznaczność, pewną niejednoznaczność, pewną nieoczywistość. Imigracja, oczywiście, że jest zagrożeniem dla Europy, ale przecież wystarczy posłuchać, co mówi papież o imigracji, żeby sobie zdawać sprawę z jej drugiej strony, prawda? Papież przeciwników imigracji dopiero co w, w Singapurze nazwał il assassinio, tak? Znaczy nazwał zbrodnią, to mówiąc o Trumpie, prawda? Globalizacja, tak, oczywiście, że poszła za daleko, ale przecież jeśli się zlikwiduje wolny handel, to od osiemnastego wieku wiemy, że jak nie będzie w ogóle wolnego handlu, to nie będzie żadnego postępu gospodarczego, ale w każdym razie postęp zostanie cofnięty. Integracja europejska, przepraszam, co Polska i Europa Środkowa ma być kamieniem, który spowoduje rozwalenie procesu integracji europejskiej całkowite, prawda? Na swoje nieszczęście i zostać sam na sam z Niemcami tak naprawdę w Europie, bo jak już i Rosją, bo już nie będzie żadnej integracji europejskiej. Więc ten problem przechodzi przez środek głowy Morawieckiego i Bogu dzięki, że przechodzi i dlatego Morawiecki jest dobrym liderem, a nie złym, że to przechodzi przez środek jego głowy, prawda? Bo gdyby nie przechodziło to przez środek jego głowy, to znaczy, że byłby fanatykiem albo durniem.
Ja to nazwałem, ja to nazwałem dwoma skrzydłami, także e, myślę, że tutaj dobrze zostałem odczytany trochę inną metaforą.
Więc krótko mówiąc, bronię Morawieckiego i jego dorobku, prawda? Tutaj pod tym względem, bo on mi się wydaje ze wszech miar e, racjonalny, a to, że prowadził w interesie Polski jako premier grę z tym okropnym establishmentem brukselskim i przegrał tę grę, co tu dużo mówić, prawda? Bo liczył na to, że mu kasę dadzą, a nie dali mu kasy, prawda?
No to trudno, przegra, ale co miał w ogóle nie prowadzić? Tegośmy oczekiwali od niego? Więc to jest w moim przekonaniu do bardzo ważna sprawa i to jest do, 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 do Krzysztofa, do marszałka. Ja rozumiem twarde poglądy, ja, ja w znacznej mierze podzielam twarde poglądy na gruncie ideowym, ale e, trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że mamy do czynienia z nieoczywistymi problemami i trzeba mieć pewnego rodzaju e, e, duszę wyrozumienia i zrozumienia dla człowieka, który sprawuje władzę. Panie Krzysztofie, pan jej nie sprawował nigdy do tej pory, prawda? I to jest w pewnym sensie, w, w związku z tym jest panu pod tym względem dużo łatwiej. A teraz przechodzę do króciuteńkiej odpowiedzi na pytanie pana Kostka. Dla mnie sytuacja jest bardzo prosta, powiem szczerze, z tym, z tym, z tym rządzeniem wspólnym, czy, czy, czy hipotezą o wspólnym rządzeniu formacji pisowskiej czy postpisowskiej i, i Konfederacji. Czy PiS, te dwie partie stoją przed dwiema możliwościami, znaczy PiS tu zwłaszcza stoi przed dwiema możliwościami, no i Konfederacja w jakimś sensie też. To znaczy pójście tropem chadecji niemieckiej, czyli zorganizowanie się do walki z bardziej radykalnym partnerem, prawda? Tak jak C D U robi to w odniesieniu do alternatywy niemieckiej. Ale co to znaczy w praktyce na końcu? Znaczy to znaczy to dokładnie, co obserwujemy w tej chwili na przykład w Turyngii, już obserwowaliśmy pięć lat temu w Turyngii. To znaczy, że najpierw jedna przywódczyni chadecji, Angela Merkel, a teraz drugi przywódca chadecji, ponoć od niej dużo bardziej konserwatywny Friedrich Merz, zrobi pięć lat temu i teraz w Turyngii wszystko, ażeby e, obalić decyzję własnych członków i własnej partii o współpracy jakiejkolwiek na prawicy za cenę tego, żeby poprzeć komunistę, normalnego komunistę wywodzącego się z, z ancien reżimu N R D-owskiego na premiera Turyngii. To zrobiła Merkel i za chwilę to zrobi Merz w tej chwili w Turyngii po kolejnych wyborach. Co to oznacza? No to oznacza ideową wasalizację. Prawda? To znaczy ta partia nie jest w stanie, partia postępująca w taki sposób, która się nastawia na tę konfrontację z trochę bardziej radykalnym skrzydłem z, z tej owej nowej prawicy, jest skazana w gruncie rzeczy na wasalizację i na, i, i na porażkę w związku z tym. Ja nawiasem mówiąc uważam, niech się pan premier na mnie nie gniewa, ale patrzyłem z pewną żałością na pańskie umizgi do postkomunistycznego P S L u w grudniu ubiegłego roku. Rozumiem, że to były jakieś tam taktyczne wymogi, ale to nie jest formacja, która była kiedykolwiek albo będzie kiedykolwiek po stronie nowej prawicy. Ona nie była nawet po stronie starej prawicy. Nawet wobec tak umiarkowanie konserwatywnych rządów lat dziewięćdziesiątych jak rząd Suchockiej, to P S L nie był w stanie wytrzymać tego poziomu prawicowości. To jest partia, która zawsze była z komunistami. Zawsze była z, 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 z lewicą i taka zostanie do śmierci, niezależnie od tego, kto będzie z nią, kto będzie jej, kto będzie jej, jej prezesem. Ona ma to w swoich genach.
Proszę popatrzeć na historię P S L u. Ten P S L nigdy, nawet z umiarkowaną centroprawicową partią w Polsce nie był koalicji. Zawsze z komunistami albo z liberałami, dopiero wtedy, kiedy liberałowie się przekręcili zdecydowanie na lewo, prawda? Dopiero, do, dopiero w takim momencie. Więc czy tu w ogóle można mówić o jakiejś alternatywie? Znaczy, jeśli nowa prawica ma odegrać w Polsce w ogóle jakąkolwiek rolę, prawda? To jest rzeczą oczywistą, że to musi być nowa prawica, która jest połączeniem tego nurtu, który stworzył Kaczyński, który, który się niesłychanie silnym odzewem na polskiej prowincji odbił i który ma potężne zaplecze społeczne, z tą trochę bardziej nacjonalistyczną prawicą, którą reprezentuje Bosak. A powiem szczerze, na tle nacjonalistów polskich, jakich ja znam z historii, z, ze szkoły Dmowskiego et consortes, to tego Bosaka, prawdę mówiąc, na rękach by trzeba było nosić tak na, jako nacjonalistę, bo tak rozumnego, roztropnego i umiarkowanego nacjonalisty to Polska jeszcze nie miała, prawda? Znaczy, to jest po prostu kochać taki nacjonalizm jak nacjonalizm Bosaka, bo za chwilę będziemy mieli nacjonalistów takich, że po prostu mózg staje, no, takich prawdziwych, prawda? Którzy się Dmowskiego naczytali i nie wiadomo co tam jeszcze. No więc czy ta współpraca jest możliwa? Nie wiem, czy jest możliwa, wiem, że jest konieczna. Tyle, koniec.